Żyjemy w najbardziej połączonym świecie w historii. Mamy światłowody w domach, 5G w kieszeniach, setki znajomych na Facebooku i tysiące obserwujących na Instagramie. Jesteśmy podpięci 24 godziny na dobę. A jednak, gdy gasną ekrany, statystyki stają się bezlitosne. Co trzeci młody mężczyzna czuje się dziś głęboko, wręcz fizycznie odizolowany. To nie jest zwykły smutek. To stan, który naukowcy nazywają epidemią XXI wieku. Samotność zabija dziś skuteczniej niż otyłość i skraca życie tak, jakbyśmy palili kilkanaście papierosów dziennie. Dlatego spotykamy się tu po to, żeby nazwać doświadczenie samotności, zrozumieć jej mechanizmy i przekuwać wiedzę w proste praktyki, bez wstydu i ocen. Chcemy mieć więcej jakościowych więzi na co dzień i pokazać, że proszenie o wsparcie oraz jego dawanie to normalne działanie. Dzięki temu możemy budować relacje, które niosą. Dlaczego to dotyka nas właśnie teraz? To nie jest przypadek ani pech. To efekt precyzyjnego mechanizmu. Mechanizmu, którego pierwsze tryby ruszyły w Twoim dzieciństwie, gdy usłyszałeś, że nie wolno Ci płakać. Mechanizmu, który dziś jest karmiony przez algorytmy monetyzujące Twoją frustrację i przez architekturę miast, która zamieniła sąsiadów w anonimowe cienie. W tej analizie rozbijemy ten system na części pierwsze. Przejdziemy przez neurobiologię bólu, traumy pokoleniowe, pułapki manosfery i filozoficzną pustkę nowoczesnego egoizmu. Zostań ze mną do końca. To nie będzie łatwa podróż, ale zrozumienie tego schematu to jedyna droga, by z niego wyjść i odzyskać prawo do bliskości. Zanim przejdziemy do psychologii, musimy zrozumieć biologię. Samotność to nie tylko poczucie, to konkretny stan Twojego organizmu. Twój mózg nie widzi różnicy między tym, gdy ktoś cię uderzy, a tym, gdy czujesz się wykluczony ze wspólnoty. Badania pokazują, że w obu przypadkach aktywuje się ten sam obszar mózgu odpowiedzialny za ból fizyczny. Dla naszych przodków wykluczenie z plemienia oznaczało wyrok śmierci. Samotna jednostka nie miała szans na przetrwanie. Dlatego ewolucja wyposażyła nas w alarm samotności. To ma boleć, to ma być nieprzyjemne, żebyśmy wrócili do grupy. Problem polega na tym, że dziś ten alarm wyje bez przerwy, a my nauczyliśmy się go zagłuszać cyfrowym znieczuleniem.
Zamiast wrócić do grupy, otwieramy TikToka. Zamiast zadzwonić do przyjaciela, scrollujemy przez 3 godziny. To tragiczna pułapka, twój mózg otrzymuje mikrodawki dopaminy, które imitują kontakt społeczny, ale nie dają ani grama oksytocyny, hormonu więzi i bezpieczeństwa. Jesteś jak człowiek, który pije słoną wodę, by ugasić pragnienie. Im więcej pijesz, tym bardziej jesteś odwodniony. Żyjemy w stanie chronicznego stresu społecznego. Poziom kortyzolu rośnie. Układ odpornościowy zaczyna szwankować. Mózg przechodzi w tryb przetrwania. Stajesz się podejrzliwy. Widzisz zagrożenie tam, gdzie go nie ma. I pojawia się tragiczny paradoks. Im bardziej jesteś samotny, tym bardziej boisz się ludzi, którzy mogliby tę samotność przerwać. Skoro mózg tak bardzo potrzebuje innych, dlaczego tak wielu z nas dobrowolnie buduje wokół siebie mur? Odpowiedź kryje się w tradycyjnym modelu męskości. Masz 7 lat, spadasz z roweru, masz zdarte kolano, płaczesz, łzy same napływają do oczu. Twój ojciec podchodzi, ale zamiast przytulić, mówi: wstań, otrzep się, chłopaki nie płaczą, nie rób scen. W tej chwili uczysz się w jednej rzeczy. Twoje emocje są błędem, twoja wrażliwość to słabość, którą trzeba schować, żeby zasłużyć na szacunek. Mężczyźni nie rodzą się emocjonalnie odcięci. Oni są tego uczeni. Jeśli nie wiesz, co czujesz, nie potrafisz o tym powiedzieć. A jeśli nie potrafisz o tym powiedzieć, nikt nie może cię naprawdę poznać. Tak rodzi się samotność w związku, w rodzinie i wśród przyjaciół. Masz 30 lat, odniosłeś sukces, masz pracę, pieniądze, dobre zdjęcia z wakacji. Wracasz do domu i czujesz pustkę, której nie wypełni żaden zakup. Chcesz zadzwonić do przyjaciela i powiedzieć, że jesteś zmęczony, że nie wiesz, po co to wszystko. Ale w głowie słyszysz głos. Nie mazgaj się. Inni mają gorzej. Prawdziwy facet trzyma fason. Więc milczysz. A to milczenie staje się twoim największym wrogiem. Zatrzymaj się na chwilę. Czy ty też nosisz taką maskę? Czy masz w swoim życiu choć jedną osobę, przy której możesz powiedzieć: boję się albo nie wiem, co robić? Dzieciństwo to moment, w którym twój mózg zapisuje instrukcję obsługi relacji. Psychologia nazywa to stylami przywiązania. Jeśli twoi opiekunowie byli chłodni, uczysz się, że bliskość to ryzyko. W dorosłości uciekasz w samowystarczalność. Samotność nazywasz wolnością, a miłość osaczeniem. Jeśli miłość była nieprzewidywalna, w dorosłości boisz się odrzucenia. Pragniesz bliskości tak bardzo, że twoja desperacja zaczyna odpychać ludzi.
Wyobraź sobie Marka i Anię. Marek unika bliskości. Gdy Ania chce porozmawiać, on czuje duszność i ucieka. Ania, która boi się porzucenia, zaczyna naciskać. Im bardziej ona się zbliża, tym bardziej on się oddala. Leżą obok siebie w jednym łóżku i czują się bardziej samotni niż kiedykolwiek. Ich przeszłość właśnie zabiła ich teraźniejszość. Czy da się to zmienić? Tak, ale zanim do tego dojdziemy, spójrzmy na siły, które zarabiają na Twojej samotności. Samotność to idealny model biznesowy. Samotny człowiek konsumuje więcej i łatwiej nim sterować. Gdy czujesz się odrzucony, twój mózg szuka plemienia. Algorytmy doskonale o tym wiedzą. Podsuwają treści, które mówią: to nie twoja wina. Winni są inni, świat jest przeciwko tobie. Dają ulgę, ale jednocześnie karmią gniew, który jeszcze bardziej izoluje cię od realnych ludzi. Tak działa manosfera. Obiecuje zrozumienie, a daje nienawiść. Zamiast uczyć empatii i komunikacji, uczy dominacji i strategii. Szukasz lekarstwa na samotność, a dostajesz truciznę. Dodaj do tego paradoks aplikacji randkowych. Nieskończony wybór sprawia, że nikt nie jest wystarczający. Relacje stają się tymczasowe, powierzchowne i puste. Wyjdźmy na chwilę z internetu i rozejrzyjmy się po osiedlu. Grodzone bloki, domofony, kamery. To architektura strachu. Rozpadliśmy się na miliardy osobnych ja. Klatka schodowa stała się tunelem, przez który przechodzimy z telefonem w ręku. Byle nie powiedzieć dzień dobry, bo dzień dobry to ryzyko kontaktu. Relacje stały się transakcją. Jeśli ktoś ma problem, staje się zbyt wymagający. Netflix jest prostszy, bo nic od ciebie nie chce. To prowadzi do obojętności. Przestaje nas obchodzić wszystko poza nami samymi. A gdy sami zaczynamy tonąć, odkrywamy, że wokół nie ma nikogo. Czy to koniec? Nie. Walka z samotnością to nie znalezienie jednej cudownej osoby, która nas naprawi. To zmiana sposobu, w jaki funkcjonujesz każdego dnia. Zdejmij zbroję. Zacznij od drobiazgów, które nazywamy mikrowspólnotami. To ta krótka wymiana zdań z panią w sklepie, to odłożenie telefonu, gdy zamawiasz kawę, to odważenie się na kontakt wzrokowy z sąsiadem. Może brzmi to banalnie, ale to są ćwiczenia siłowe dla twojego mięśnia bliskości. Musisz nauczyć swój mózg na nowo, że drugi człowiek nie jest zagrożeniem. Spróbuj wprowadzić zasadę radykalnej szczerości w mikrodawkach. Następnym razem, gdy przyjaciel zapyta, co słychać, nie odpowiadaj automatycznie wszystko ok.
Powiedz, wiesz co, mam dzisiaj trochę cięższy dzień, czuję się przemęczony. Zobacz, co się stanie. Prawda jest taka, że większość ludzi wokół ciebie czeka na ten sam sygnał. Czekają na kogoś, kto pierwszy zdejmie maskę, żeby oni też mogli odetchnąć. Daj coś z siebie, bez kalkulacji. Pomoc sąsiadowi w niesieniu zakupów, czy krótka wiadomość do kogoś z przeszłości to nie są akty desperacji. To są akty oporu przeciw systemowi, który chce cię widzieć osobno. Zadbaj o higienę cyfrową. Algorytm nie jest twoim przyjacielem. On chce twojego czasu, nie twojego szczęścia. Pracuj nad swoim stylem przywiązania. Terapia to nie wstyd. To remont instrukcji obsługi relacji, którą ktoś kiedyś źle napisał za ciebie. Samotność to sygnał alarmowy. Tak jak głód mówi, że musisz zjeść, tak samotność mówi, że musisz się połączyć. Zacznij dziś. Od jednego szczerego cześć. Od jednej rozmowy bez telefonu w dłoni. Bo na końcu dnia lajki, pieniądze i status nie znaczą nic, jeśli nie masz kogoś, kogo możesz chwycić za rękę, gdy świat staje się zbyt głośny. Napisz w komentarzu, który z tych mechanizmów najbardziej uderzył w Twoje życie. Twoja historia może pomóc komuś innemu. I wyślij ten film do kogoś, z kim dawno nie miałeś lub nie miałaś kontaktu. Bez powodu. Po prostu napisz, że ta osoba przyszła Ci na myśl. Dzięki, że uczestniczysz ze mną w tej podróży. Pamiętaj, nie musisz nieść wszystkiego samotnie. Jesteśmy tu, aby wspólnie nazywać to, co trudne i zmieniać to w relacje, które dają siłę. Bo proszenie o wsparcie to nie słabość, to odzyskiwanie wolności. Do zobaczenia i pamiętaj, nie jesteś wyspą.